W dzisiejszym odcinku będę jadła jak Hania z Genzie przez cały dzień. Zaczniemy od jej autorskiego przepisu na matchę. Przejedziemy trzysta kilometrów do Krakowa tylko po to, żeby spróbować jej ulubionych restauracji. Ale zanim to, zaczniemy od śniadanka. A na śniadanie będą tosty francuskie. Hania robiła je w jednym odcinku uśniadaniowanych. Tak to się nazywa?
Chyba tak.
Chyba tak. <laughs> No. Więc zaczniemy sobie od krojenia owocków. Musi być bananek, muszą być borówki. Tam były jeszcze truskawki, ale ja mam teraz alergię na nie, więc nie mogę ich jeść, więc darujmy sobie ten jeden składnik, ok? Przeżyjemy bez niego. Super. I mamy chałeczkę. To jest w ogóle jakiś taki warszawski dziwny wytwór, bo ta chałka jest w formie rogala, ale na to też przymkniemy oko. Warszawa się rządzi swoimi prawami, prawda, Mati?
No, prawda.
Więc pokroimy sobie naszą chałeczkę. O, proszę. <laughs> Słyszeliście to?
Jakbyś styropian łamała.
<laughs> Ale dobrze, nie przejmujmy się tym. Ja słyszałam coś takiego, że nawet jak pieczywo jest czerstwe, to lepsze wychodzą tosty francuskie. Przekonamy się.
Ja też to słyszałem, no.
No właśnie, więc bierzemy sobie takie dwa kawałeczki. Trochę ciężko się to kroi, bo takie nierówne to będzie, ale okej. Do tego mam bułeczkę świeżo wypiekaną. Ona będzie dla mnie. Nie dlatego, że jest świeża, tylko dlatego, że jest bez glutenu, okej? Więc mamy pieczywko, kroimy teraz bananka, boróweczki już umyliśmy. Proszę bardzo, to musi być wszystko estetyczne. Hania bardzo się do tego przykładała, więc powolutku sobie kroimy. Myślę, że tyle nam wystarczy. I zaczniemy robić nasze jaja do tostów francuskich. Potrzebujemy do tego jaja, <laughs> kto by się spodziewał.
Kto by się spodziewał?
Cynamon i trochę mleka. Ja mam mleko waniliowe, żeby to było takie jeszcze słodsze, wiecie o co chodzi. Poza tym to mleko waniliowe będzie nam potrzebne do matchy, ale to zaraz o tym, ok? Weźmiemy sobie jedno jajeczko, chyba nam tyle wystarczy, albo może dwa, z tego co widzę.
Te jajka nawet tak estetycznie położyłaś.
Tak? Akurat mi właśnie skorupka wleciała, ale wiecie co jest najlepsze? Hani też wtedy wleciała skorupka, więc to wszystko było zaplanowane.
Ty?
<laughs> Tak, więc powiedzmy, że spędzam dzień jak Hania, no to spędzam, tak? Nawet skorupka mi wleciała. Dodajemy nasz cynamon, bardzo dużo, bo tosty francuskie muszą być cynamonowe, chociaż u nas wszystko musi być cynamonowe. W każdym odcinku zawsze powtarzam, że musi być dużo cynamonu. I wlewamy dosłownie odrobinkę naszego mleczka. Pięknie, w ogóle to mleczko jest całkiem dobre do kawki. Pachnie jak święta.
No, właśnie to poczułem teraz.
Wiecie, że zaraz święta? Kto też się nie może doczekać tak jak ja? Ja już w sierpniu zaczynam świętować święta.
Teraz maczamy sobie nasz chlebek w naszej mazi. Uuu, uuu, dobrze to wygląda, Hania, ty to jednak znasz się na rzeczy. My też lubimy tosty francuskie. I dajemy. Ja tu mam już dosyć mocno rozgrzany ten tłuszczyk.
No dobra, to się zapowiada dobrze, muszę przyznać.
Co nie? Mega dobrze. Hania jeszcze w tym odcinku zrobiła wersję na słono, ale myślę, że jedna wersja nam wystarczy. Dzisiaj i tak będziemy mieli dużo jedzenia. W międzyczasie, jak robią nam się nasze tosty, to zaczniemy robić naszą matchę. I tak, potrzebujemy oczywiście mleko. I tu jest taki myk, dlatego że Hania zawsze dodaje jakby aromat waniliowy do tej matchy, więc postanowiłam po prostu kupić mleko z aromatem waniliowym. Myślę, że na to samo wyjdzie. Więc wlewamy sobie tutaj dużo mleczka. I do naszej matchy potrzebujemy dwie rzeczy. Potrzebujemy matchę. I ja wiem, że zazwyczaj matcha jest taka w proszku, ale nie mogłam jej znaleźć w naszych sklepach, więc kupiłam ją taką po prostu, jak herbatkę i zaparzyłam. Więc tutaj mamy matchę. Dałam jej mało wody, żeby była taka intensywna. I Hania robi swoją matchę na bazie herbaty jaśminowej. Ja szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak się zwykłą matchę robi. Chyba po prostu tylko z matchy, nie dodaje się chyba herbaty jaśminowej. Więc jestem mega ciekawa, jak to będzie smakować, dlatego że ja nie lubię matchy. <laughs> I mi smakowała tylko ta od Maty i to była taka, że smakowała, ale nie smakowała, wiecie o co chodzi. Ja znowu zrobiłam ten błąd, że nie mam jak tego przelać, bo nie mamy lejka. Więc musimy sobie wziąć to na nasz piękny zlew. Przelewamy trochę jaśminowej herbaty. Przelewamy naszej matchy. Ja teraz się zastanawiam, czy to będzie zielone. Chyba nie będzie.
No, wydaje mi się, że nie. Ale nie zawsze chyba ma macza jest zielona.
O. Trochę się zazieleniła. Nie, jest zielonkawy, przepraszam, jest.
No, dobra, niech będzie.
Jest zielonkawy. Teraz sobie wymieszamy to. I spróbujmy. Myślę, że dodaję ten aromat waniliowy, żeby ona była słodsza, bo jednak matcha nie jest za bardzo słodka, ona jest taka cierpka bardziej, więc może ta wanilia nam coś tutaj zmieni. Uwaga, wielki test. No, w sensie nie jest to faktycznie najgorsza matcha, więc jakbym miała z tych wszystkich match jakoś to te rankingi zrobić, to najpierw byłaby Maty, potem byłaby Hani i cała reszta to cała reszta. W sensie nie jest najgorsza, jest lepsza przez ten chyba aromat waniliowy, naprawdę.
Ma sens.
Ale to nadal nie mój smak, więc no, średnio. Idziemy do naszych tostów francuskich.
Hello! Wow.
<laughs> Pozwól, Mati, że zrobię ci tego tosta.
Dawaj.
Naszym kremem będzie mascarpone.
No nie jedliśmy nigdy, faktycznie.
Nie, a to się...
A ono jest dobre w ciastach.
No, ono jest takie słodziutkie, delikatniutkie, fajnie się tutaj rozpływa na tych gorących tostach. Co prawda powinien być jakiś krem z mascarpone, ale nawet Hani się nie chciał go robić, więc po prostu <laughs> na mascarpone.
No po co?
Tak łatwiej.
Więc my się zainspirujemy, okej? Nie żałujmy sobie.
Wygląda to dobrze.
Wygląda to dobrze, ale będzie wyglądało lepiej, jak to przystroimy.
Zwłaszcza, że tosty francuskie to jest jedna z moich ulubionych dań, w sumie takich śniadaniowych, co by nie było.
Tak, jak się wychodzi na miasto i się chce jakieś śniadanko, to tosty francuskie są zawsze dobrą opcją.
No. Jak marzenie wchodzą.
Huh, naprawdę, pierwszy raz jem taką bułkę bezglutenową kupioną w sklepie, szczerze mówiąc.
Uwaga, uwaga.
I...
No to, pojedzone.
Bardzo dobre borówki.
Mmm. Nie przepyszne, ale myślę, że to byłoby idealne jeszcze jakby to się miodem polało.
Żeby było jeszcze słodsze?
No, bo jest bardzo mało.
Tak? Mm.
Twój cynamon mało posłodził.
No właśnie dla mnie to jest mega słodkie.
Co ty mówisz? Ja myślę, że lekko można byłoby to przesłodzić, ale jest bardzo dobre, więc takie dziewięć na dziesięć.
Dobra, my wcinamy i widzimy się zaraz w Krakowie. Kawa, tego mi było trzeba. Przed nami długa podróż do Krakowa. Gorąca. Dotarłam już do Krakowa i jestem mega głodna, ale to bardzo dobrze, dlatego że na lunch idziemy na ulubione sushi Hani. Jest to restauracja Thai Tao and Sushi i jestem mega ciekawa, jak będzie to smakować. Wiecie, w końcu przejechałam ponad trzysta kilometrów, żeby wypróbować tę restaurację, więc mam nadzieję, że będą bardzo dobre i że Hania nas nie zawiedzie. <laughs> Wnętrze jest przepiękne, naprawdę. I jestem tutaj sama, bo ja zazwyczaj przychodzę po prostu, wiecie, od razu na otwarcie restauracji, żeby był spokój. I mamy takie duże menu. Z tego, co Hania mówiła, to jej ulubione sushi to jest pieczona ryba z sosem teriyaki. Jeszcze chyba nie jadłam z sosem teriyaki, więc sobie wypróbujemy. Nawet nie wiecie, jak się wystraszyłam. Tutaj biega królik. <laughs> Chcę wam go pokazać, ale się schował chyba biedaczek. No spójrzcie. Tam siedzi. No chodź, chodź tutaj. Ojej! Cześć! Ja nie wiem, czy to jest restauracyjny, czy komuś uciekł. Przepraszam, macie królika? Dwa. Myślałam, że może komuś uciekł po prostu.
Nie, nie, to mamy właśnie dwa swoje takie.
A, to super, fajne są, prześliczne. To ja bym poprosiła tak, e, hosomaki będzie pieczony łosoś, futomaki również pieczony łosoś i pieczona dorada, herbatka jaśminowa i creme brûlée o smaku zielonej herbaty. Zmieniłam miejsce, żeby było spokojnie, bo przyszli już inni goście i testujemy nasze sushi z sosem teriyaki. Zapomniałam go na początku zamówić, ale domówiłam i jestem mega ciekawa, czy będzie lepsze niż z sosem sojowym. Na pierwszy rzut bierzemy hosomaki z pieczoną łososiem, czyli taki klasyczek. No dobra, ten sos teriyaki jest taki gęsty. Mmm, mega dobry, ten sos jest mega słodki. Chyba na bazie miodu, ja nie wiem, z czego jest sos teriyaki. Zawsze biorę ten sojowy, bo on jest taki słony, a ten jest słodki, więc zupełnie coś innego nam się tutaj robi. Bierzemy kolejne sushi.
Bardzo smaczne. Nie jest to najlepsze, jakie jadłam w życiu, ale jest bardzo smaczne i jest stosunkowo drogie. Jak porównuję nawet ceny do Warszawy, no to jednak za to wszystko, co tutaj zamówiłam, zapłaciłam sto sześćdziesiąt trzy złote. A czy się najeść? Nie wiem, czy się najem, ale jest całkiem okej. Jestem też bardzo ciekawa tego kremu brûlée o smaku zielonej herbaty. Naprawdę nigdy tego nie jadłam, ale wygląda obłędnie i może akurat będzie dobre. Nie mam pojęcia. Zaraz do tego sobie przejdziemy. Tradycyjnie wzięłam jeszcze herbatkę jaśminową, dlatego że Hania bardzo, bardzo lubi te herbatki. Z tego co wiem, to bierze zawsze do tego sushi i w tym miejscu, więc no my też musieliśmy wziąć. No dobra, próbujemy naszego kremu brûlée. A dobra, spróbujemy z tą miętką. Mm. Ciekawe. Ty kurczę, w ogóle nie smakuje jak zielona herbata. Jakby jest mega słodkie, no bo wiadomo, creme brulee, ale w ogóle nie, nie ma smaku zielonej herbaty. Naprawdę jest mega, mega dobre. Temu dałabym takie pięć na pięć. Sushi myślę, że mogłabym dać cztery na pięć. Jestem jeszcze mega ciekawa, jak wypadnie kolejna restauracja, do której pójdziemy na obiad. Mamy tutaj jeszcze kilka godzin w Krakowie, więc porządnie się najemy. Dotarliśmy już na miejsce naszego obiadu. Jest to restauracja Wschód Bar. Będziemy tutaj testować kurczak generała Co. Mega dziwna nazwa, ale Henia bardzo, bardzo często poleca to danie, więc musimy je spróbować. Z tego co widziałam, to poleciła też Agnieszce Grzelak i ona też również to testowała i były bardzo pozytywne opinie. Mówiła również, że było to ulubione danie Dominika Rupińskiego, jak był w Nowym Jorku, więc powiem wam, że mam naprawdę wielkie, wielkie oczekiwania względem tej restauracji i tego dania. Więc mam nadzieję, że ta restauracja mnie porwie, bo jednak trzysta kilometrów w jedną stronę, żeby tylko przetestować te dania, to dużo. <laughs> Musiałam przenieść się z restauracji, dlatego że była ona full. Przyszłam tam dosłownie godzinę po otwarciu i zostały trzy stoliki w środku i było tak głośno i ciemno, że nie dałabym rady dla was nagrać, więc przeniosłam się na dosłownie środek ronda, <laughs> tak można powiedzieć. Mam nadzieję, że nikt tutaj mi nie przyjdzie, ale chyba przeżyjemy. Dobra, testujemy sobie naszego kurczaczka. Czekałam na niego chyba z dwadzieścia minut, więc myślę, że całkiem spoko. I zapłaciłam za ten zestaw sześćdziesiąt złotych, więc zdecydowanie lepiej niż we wcześniejszej restauracji, w sumie trzy razy taniej na dobrą sprawę. Ale czy będzie to dobre? Czy będzie to dobre? O, wygląda to dobrze i wygląda na pikantne, dlatego że są tutaj jakieś papryczki rozłożone, a ja nie lubię pikantnych rzeczy, ale wierzę w to, że i Hania, i Aga Grzelak, i Dominik Rupiński mają dobry gust i że będzie mi to smakować. <laughs> Jestem ciekawa, czy ktoś tutaj z mieszkanka obserwuje mnie właśnie, że jakaś blondyna siedzi sobie na środku ronda i, i rozmawia do kamery, dlatego że dookoła są tutaj kamienice.
Jestem już mega głodna. Ja wiem, że dopiero co jadłam sushi, ale to już było jakiś czas temu i zgłodniałam, okej? <laughs> Zaczniemy sobie od naszego chińskiego klasyczku. Jest to jakaś biała kapusta. Wzięłam do tego jeszcze ryż jaśminowy, no i kurczaczka, tak? Mmm, ta kapusta jest w jakichś przyprawach dziwnych, takich bardzo intensywnych. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Ten kurczaczek jest smażony w głębokim oleju i jest coś słodko-pikantnym. Przypomina mi to trochę Korean Fried Chicken. Jest to moja ulubiona potrawa i powiem wam, że jak ja nie lubię ostrych rzeczy, tak to może mi wypalić gębę dosłownie, a ja i tak będę to jeść. Mam nadzieję, że to będzie to samo. No pachnie tak, tak dziwnie. <laughs> Mmm, kurczę. Mega dobre. Czuć, że jest to smażone na głębokim oleju, ale jest to mega dobre, jest takie słone, w ogóle nie jest ostre i w ogóle nie jest słodkie, jest słone. Nie wiem, co więcej powiedzieć o tym smaku. Dziwny jest ten smak, ale jest bardzo dobry i w połączeniu z tym ryżem, takim delikatnym, myślę, że to będzie zarąbiste połączenie. Na pewno jest to lepsze niż to sushi, które jadłam przed chwilą. Tutaj myślę, że spokojnie mogę dać pięć na pięć. Rewelacja. Ja sobie to zjem, a zaraz was zabiorę jeszcze w jedno miejsce, gdzie są ulubione rzeczy stworzenia Hani. Myślę, że wam się spodoba. Jakiś pan mnie zauważył. <laughs> Ja sobie wyobrażam, jak to dziwnie musi wyglądać. Ale to wszystko dla was, to wszystko na potrzeby tego filmu, żeby był spokój. Już wam, kochani, pokazuję, co to za tajemnicze miejsce. Ale ja mam takie pytanie do ludzi z Krakowa. Jak wy tu jeździcie na hulajnogach i na rowerze? To jest przecież zupełnie inny poziom stresu, adrenaliny i wszystkiego. Ja myślałam, że ja zginę na, po drodze, naprawdę. To... To jest ciężkie wyzwanie dla mnie. Naszym miejscem jest kocia kawiarnia. Hania uwielbia koty, jest totalnie kociarą. Ja jestem psiarą i powiem szczerze, że nigdy nie byłam w takiej kawiarni. Jestem mega ciekawa, jak to tam wygląda i czy faktycznie tam jest tak dużo kotów i one chodzą wszędzie, gdzie się da. Chodźmy sprawdzić. Jak widzieliście, kawiarnia wygląda naprawdę całkiem fajnie. Jest dosyć mało miejsca, dużo ludzi, dużo dzieci. Każdy chce pogłaskać koty, więc uznałam, że wezmę sobie po prostu kawkę na wynos i już pędzę na mój pociąg do Warszawy. Myślę, że była to naprawdę fajna dieta, zdecydowanie inna od wszystkich, dlatego że Hania lubi bardzo azjatyckie jedzenie, tajskie jedzenie i myślę, że mogę dać takie cztery na pięć. Naprawdę mega mi się podobało i fajnie było tutaj przyjechać do Krakowa, przetestować te wszystkie restauracje. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, to klikajcie tutaj w inny odcinek z tej serii. Widzimy się tam za trzy, dwa, jeden. Pa!